Dzień dobry. My właśnie uciekliśmy od koronawirusa na Dalekim Wschodzie. Maseczki zostawiliśmy w Dubaju i wróciliśmy do domciu, żeby zrobić sobie kwarantannę. W Polsce szaro, buro i jeszcze pada. Jadzia jest zachwycona i ja, szczerze mówiąc, też. Na każdym kroku mogłem zachwalać nasz piękny kraj i przepych, żeby tam daleko też nas szanowali. Amazing country, air condition everywhere, even outside. Bo dom to jednak dom. I właśnie o domu będzie ten odcinek. A że kwarantanna to idealny czas, żeby montować, to zmontowałem dla Was właśnie 10. część naszych przygód na pobojowisku i jednocześnie 10. dzień. Także zapraszam do października ubiegłego roku. No to jeszcze gładzenie. I będzie można malować. Zakupiłem żyrafę do gładzenia. Żyrafa! Pokaż
Ale śnieg u nas.
jak gładzisz.
Śnieg w październiku, tego jeszcze nie było.
Ło! O, w każdym razie jak stół. Gładziutkie będzie.
Na szczęście tutaj będzie lustro.
Tu będzie lustro.
Wszystko przykryje.
Ale jest luks, malina. Bardzo ładnie.
Ładnie, nie?
Powiedz dwa słowa do ojca kręcącego.
Do roboty. Dzisiaj od rana na nogach. Mateusz postanowił założyć czapkę nawet z tego powodu. Mieliśmy nadzieję, że będą nam regulować drzwi, ale jednak tylko chcieli podpis. Koniec. Nie. Same na zakupy. Tak wygląda mniej więcej zawartość skrzynki pocztowej, gdy się jej nie otwiera przez kilka miesięcy. O, proszę, sushi, to zostawiamy. Pojawiła się już pierwsza informacja, że ktoś szuka mieszkania w tej okolicy. Ciekawe, czy to pośrednik, czy faktycznie ktoś szuka mieszkania. A powiem Wam dużo tego. To nie powinno tak wyglądać. Przerażające. Najbardziej mnie dziwi fakt, że najwięcej ofert jest na I wcale nie na remonty, ani na super szybki internet, tylko na żaluzje i rolety. Mateuszek odebrał pocztę. Już mnie nie chwytają za serce takie kartki. Chociaż czasami te tkliwe informacje o tym, że młode małżeństwo z dzieckiem szuka mieszkania i swojego gniazdka, jest fajne.
Gdzie mam jechać? Kotek, gdzie mam jechać?
Do Castoramy! Czas zacząć zakup. Żeby nie było. Ja jestem zakochana w Rossmannowych nowościach, a Mateuszek w Castoramowych. On by chciał taki gadżet. A to ze mnie się śmieje.
O, są te srebrne taśmy.
O, i zobacz, jeszcze tam jest coś dziwnego.
O, właśnie to są te rzeczy. Weź dinozaurów.
Super, a tam zobacz, jakieś takie też śmieszne. <laughs> Koniec zakupów.
<laughs> Jadzia, a powiedz wszystkim, jak ty marnujesz nasze ciężko zarobione pieniądze.
Tak. Mateusz uważa, że marnowanie pieniędzy polega na kupowaniu testerów. Ale gdyby nie te testery,
To byśmy nie mieli pomazanych ścian.
to mielibyśmy niebiesko-szarą ścianę.
I Jadzia kupuje te testery i marzy tutaj. I pyta się mnie, Mateuszku, czy ten ci się podoba? Ja mówię, a ten? A ten?
Ale pod tym względem Dulux jest debeściarem, bo
Nic nam nie płacą, więc jak coś nie będzie się ścierać, to i tak ich obsmarujemy.
ja chcę powiedzieć, że Dulux jest pod tym względem super i polecam każdej innej firmie, aby też tak zrobiła, żeby stworzyła takie coś, czyli taki mały wałeczek. Po prostu malowanie jest przyjemnością, bo te takie dziwne torebki foliowe z małą ilością farby są po prostu nie do użycia.
Jadzia mi takie ślady robi wszędzie.
Liker, kuchnia, łazienka.
I się mnie pyta, czy ten mi się podoba.
Ła! No widzisz? I widzisz? No i dostałeś. I dostałeś farbą. To jest znak, że po prostu musimy kupić różowy. Nie! No nie rób mi tak. Te wałeczki są po prostu debeściarskie. Gdyby Magnat Ceramic też takie coś stworzył, to już byśmy tutaj mieli wszędzie magnata.
Mamy fajne rzeczy tu porobione, bo tutaj kiedyś może będzie łazienka. Na razie Jadzia chce
Sprawdzajcie kolory farb na ścianach, bo tu są zupełnie inne kolory niż na testerach.
Jadzia sobie wymyśliła, że to będzie pralnia
Różowa.
różowa. A że ja tutaj nie będę wchodził, to niech sobie robi, jak sobie tak życzy. Kiedyś tu będą drzwi. O, mniej więcej gdzieś tak.
I z tamtej strony będzie tutaj wejście, a ta będzie zamknięta, bo to będzie wspólny korytarz. I tutaj sobie tylko wystarczy, że przeniosę sobie wtedy te wyjścia, te oczka tutaj i tu będzie zlew, a tutaj będzie kabina prysznicowa. Nie robiliśmy tego teraz, bo głupio byłoby wchodzić do pralni z sypialni. I tutaj nam płytkarz zostawił znaczek. O. I tutaj idzie o tak. Kanalizacja, która była niegdyś tutaj. I będzie można zrobić tutaj kabinę. Takie rzeczy przemyślane, żeby potem nie trzeba było skubać płytek. Na tej ścianie też już wszystko jest zrobione docelowo tak jak będzie, więc tutaj mogły powstać płytki. Na pozostałych nie ma płytek, bo tu będzie ryta woda, tu będą ryte drzwi
Bo nie było różowych kafli.
i tutaj będzie ryta woda.
Przynudzasz. Zabieram ci sprzęt, pożegnaj się.
Papa. Co ty mnie podglądasz?
Taki żarcik. Dzisiaj najprzyjemniejsza część remontu, czyli dostawa sprzętu. Z jakiej firmy? Jedynej.
W swoim rodzaju.
Bez niego by się to nie udało. Bez niego też.
U nas w domu tak podzieliliśmy sobie zadania, że za wydawanie pieniędzy jest odpowiedzialna żona. Nie znam drugiej takiej osoby, która potrafi tyle zaoszczędzić na każdym kroku.
Halo, halo. Witamy nowy sprzęt w domu. Ła! Uwaga!
I nie mówię, że mało wydaje, ale wszystko jest mega przemyślane i przy tym w super cenie. Na przykład te zakupy, nie dość, że kupione okazyjnie, to jeszcze za to, że Jadzia zrobiła te wszystkie zdjęcia, dostaliśmy od Samsunga ponad 1000 zł zwrotu. Mamy co prawda piekarnik, którego byśmy raczej nie kupili, bo póki co nie potrzebujemy łamanych drzwiczek, ale taki piekarnik za pół ceny to jest sztos i może z czasem docenimy ten bajer. Jakbyście byli zainteresowani, to co prawda żony nie użyczę, ale mogę poprosić, żeby podzieliła się z wami jakimiś tipami, jak ona to robi. Bo ja, szczerze mówiąc, nie wiem i nie chcę wiedzieć. Zakupy to jest zdecydowanie nie moja bajka. Ja wolę zarabiać. Niech żona wydaje. Jedyny wyjątek stanowią sklepy budowlane. Na dziale ze śrubkami mógłbym medytować, a w każdym innym sklepie, jak są te obrotowe drzwi, to najchętniej bym tam za każdym razem wykręcał 180 stopni i wracał od razu do auta. Sklep zaliczony, oszczędzam 100%.
Mateusz i jego problem. Posłuchajmy.
To w ogóle nie schodzi.
To bardzo dobrze, znaczy, że dobra farba.
Dobra farba, ale to trzeba ją głaść zrobić. To i co?
Nie, ja po prostu pomaluję.
Będzie tam nieładnie.
Mateuszek został sam na placu boju.
Myję ścianę.
Ty, a po co się używa gruntu?
On penetruje, wiąże te wszystkie luźne pyłki. I to jest taka potem dobra baza do tynku, farby. Jak się dotknie, patrz, jak przyjdziesz, zobacz.
No.
Jak przyjdziesz ręką, to tu jest pełno takiego białego pyłu i tego by się farba trzymała. A jak zobaczysz, jak to wyschnie, to takie szkliwo trochę będzie.
Mój mąż ma dziwną, nie wiem jak to nazwać, satysfakcję z tego, że ma bardzo już zniszczoną obrączkę. I używa ją do wszystkich prac. No dobra, się gruntuje. Dzisiaj się będzie malowało. Mateusz zapomniał kupić korytka, ale na szczęście mamy karton po pizzy. Nie ma jak odstawiać fuszerkę, nie Mateuszek?
Się nazywa prowizorka.
Się nazywa być kreatywnym. Jestem ciekawa, co z tego wyjdzie. Tata mówi, że najpierw w poprzek, później wzdłuż. Albo odwrotnie. Korytko.
Malowaliśmy każde pomieszczenie dwa razy. Współczesne farby to jest bajka w porównaniu do tego, co było 15 lat temu, ale i tak nawet jak w reklamie powiedzą inaczej, to warto pomalować minimum dwa razy. Ta farba jest akurat całkiem spoko. Zrobię pewnie osobny odcinek o samych farbach, bo tutaj też trochę eksperymentowaliśmy i chętnie się podzielimy doświadczeniami. Na tym filmie widać natomiast, że jak farba nieco przyschła, to to miejsce się bardzo odznacza. I nawet jak je chwilę później pomalowałem raz jeszcze, to i tak po kilkunastu minutach znowu zrobiło się jaśniejsze. Może to wina tego, jak zagruntowałem, bo tym pędzlem nie było to najłatwiejsze zadanie i inne pomieszczenia lecieliśmy już wałkiem. No, zupełnie inna bajka. Polecam. Zanim położyliśmy drugą warstwę, to pojechaliśmy jeszcze dokupić kilka rzeczy, tym razem w OBI.
Kiedy wróciliśmy, machnąłem na szybko jeszcze drugą warstwę farby. To zajmuje mi przynajmniej 2 razy mniej czasu niż pierwsza. Oderwałem taśmę zabezpieczającą i po kilkudziesięciu minutach, jak już trochę przyschło i farba się nie lepiła, zamontowaliśmy jeszcze taką dziwną, otwartą szafę, którą można modyfikować w nieskończoność. Wygląd jest oczywiście kwestią gustu, nam się podoba, ale jeśli chodzi o jakość i funkcjonalność, to zdecydowanie polecam. My, żeby trochę zaoszczędzić, bo dość drogie były na przykład te najprostsze półki, to zdecydowaliśmy się zrobić jedną półkę po całości ze zwykłej sosnowej deski, którą Jadzia zaolejowała i fajnie się w sumie to komponuje z resztą.